Witam wszystkich, z tej strony Spectra i zapraszam na kolejną dawkę statystyk i otwierania skrzynek, czyli to, co lubimy najbardziej. Ja tylko sprawdzę, czy wszystko działa. Kolejną dawkę statystyk. Okej, chyba wszystko działa. Mam nadzieję, że będzie dobrze. No i tak, mamy kilka fajnych rzeczy, więc zapraszam do zostania albo przewinięcia sobie, bo zajmiemy się nimi za chwilę. Najpierw kilka słów statystyk. Jesteśmy w złocie, jej, w złocie 4, co prawda, ale hej, złoto to złoto. Tak, osiągnęliśmy 245 poziom, piąty poziom honoru, 228 punktów maestrii. Tutaj chyba w sumie nic ciekawego. Gram sobie różnymi postaciami. Tak, ogólnie sezon się skończył, więc już nie można grać dalej w rankedy na razie, przynajmniej dalej się piąć. Ale udało nam się osiągnąć złoto, złoto 4, więc jej. Jeśli chodzi o statystyki, to w sumie trochę teraz nie wiem, które wam pokazać, bo zwykła... Zaczęłam grać Wiktorem. Wiktor jest super. W sumie zawsze pokazywałam te, ale teraz zaczęłam grać elastyczne, więc może pokażę wam te. Nie wiem. <laughs> Tak. Tutaj wygląda to tak. Morgana oczywiście. Ile było gier Morganą? 5? To niemożliwe. Tak, trochę grałam na midzie. Tutaj taka nowość, bo zawsze ten support, support. Staram się teraz przejść trochę na mid i trochę na jungle, ale nie na tym koncie. Potrzebuję na naukę jungli trochę niższego poziomu. Jeśli chodzi o solo duet, no bo w sumie ten graliśmy większość czasu. 195 gier na supporcie i z takim wynikiem, więc tak. Sporo gier Lux. Wow, współczynnik zwycięstw 20. Nieźle. Trochę gier Morganą. Ile? 48. Tak, trochę Soraką. Zaczęłam też grać z Serafiną. Neeko trochę poszła rzeczywiście na mid bardziej. Swain. Wow. Same C. Trochę bieda w sumie. Ale może pokażę wam Wiktora. Jej, nie jest C, jest dobrze, dobrze, okej. To chyba, jeśli chodzi o statystyki, to byłoby wszystko. Jeszcze zobaczę, czy u Was to w miarę dobrze chyba widać. Zaraz, mam nadzieję, że jest publiczny. Tak, <laughs> publiczny stream. Okej. Tak więc, jeśli chodzi o nowe postacie, to chyba tak, gramy Wiktorem. Wiktor jest super. A, no tak, mamy Blitza. Dostaliśmy Blitza z okazji, no właśnie, zwycięski Blitzcrank, więc jej. Kolejna postać do nauczenia się grać na midzie, ale Blitzcrank jest mocny, więc w sumie wiem, że zawsze go banuję, bo jest irytujący też przy okazji. Okej, ale więc przejdźmy teraz do tego, na co wszyscy czekają. Ja na to czekałam bardzo długo. Mamy w końcu do otwarcia masę rzeczy i jakby omg, nareszcie. Dobra. W jakiej kolejności? Tak, tych tokenów nie możemy otworzyć, więc znaczy jeszcze przerobić w sensie, bo jest ich za mało. Mamy dwa tokeny poziomu piątego, ale w sumie na razie nie wiem. Zaczęłam grać Warwickiem rzeczywiście, no ale na razie nie wiem, więc te zostają. Punkty prestiżu i tak na razie nie mam wystarczająco dużo, żeby cokolwiek zrobić. Ten jeden klejnot też bym zostawiła, bo klejnoty mają zniknąć. No więc zachowajmy ten jeden, bo może coś fajnego za nie się później dostanie. Mamy, tak, kupiłam sobie po jednej z prawie wszystkich tajemniczych skrzyń, więc je też zaraz otworzymy, ale one są takie wyjątkowe, wyjątkowe. Tak, bo jest w ogóle Emporium Esencji, więc zajmiemy się tym za chwilę. Mam nadzieję, że wszystko słychać dobrze. No i tak, co nam zostało w takim razie? Oczywiście kapsuły bohaterów. Mamy dwie tajemnicze motki, mamy trzy skrzynie, trzy kule wysłanników smoków, kulę honoru, okej, to otwórzmy jako pierwsze. Ilaoi! I trzy fragmenty klucz, okej, to od razu je sobie przerobimy. Chociaż klucz akurat mam w dostatku. Dobra, co dalej? Dwie tajemnicze motki, 8 kapsuł nagród mistrzostw, 6 kapsuł esportowych, kapsuła honoru.
A no dobrze, dwa jajka małych legend, trzy jajka pomysłowych wynalazców, dwie kapsuły Arcane i w sumie one mnie najbardziej ciekawią, więc zacznijmy od kapsuł bohaterów. Otwórzmy pierwszą, w niej Cho'Gath, Sona. Otwórzmy kolejną, Mordekaiser, Cho'Gath, Ashe i niebieska esencja. W sumie niebieska esencja się jeszcze może przydać. Doktor Mundo, niebieska esencja, bo ten się jeszcze nie skończył. I ostatnia, Garen, Miss Fortune oraz niebieska esencja. Wow! Dobrze, to byłoby na tyle, jeśli chodzi o kapsuły bohaterów. Co teraz? Może teraz otwórzmy emotki, bo w sumie pierwsza emotka, a w niej pucułowaty poro. Omega, jaki słodziak. Okej, podoba mi się. Druga. Niegodni. Nice. Sylas jest fajny. Dobra. To co teraz? Może otwórzmy teraz te kapsuły sportowe. Otwieram pierwszą. MSI. Otwieram drugą. Ograni. Trzecia. Wiosenny split. Czwarta. Niebieski podjarany pingu. Piąta. Boy Olaf. I chyba wszystkie już mi wypadły. No chyba tak. Wow. Okej. 8 kapsuł nagród mistrzostw. Kapsuła sportowa. Wow. Więcej okej. Chyba otwórzmy po prostu wszystkie. 5, okej. Więcej, okej. Otwórzmy od razu 7. Totem, MSI, ikona, druga ikona, ikona kibicującego pingu, soczyście. Wow, będzie dużo rzeczy do... Tak, dużo, dużo rzeczy do... A, czekajcie! Bo je można w ten sposób. Więc możemy rolować. A, dobrze. Rolujmy. Coś ciekawego? Ikona Arcade Corki. Okej, I guess. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Coś fajnego. Uuu, ikona G Wiecznego Miecza. Okej, może być, I guess. Jeszcze raz. Wiem, że można je też wymieniać na pomarańczową esencję, ale co tam. Więcej niepotrzebnych ikon, why not? Fiza, Spaniela. W sumie uroczy. Okej. Dobra. To co teraz? Zostają nam coraz ciekawsze rzeczy.
To może otwórzmy skrzynię. Pierwsza skrzynia. Kiana. Wow. Druga skrzynia, a w niej księżycowa bestia Fiora. I w sumie fajnie, gdybym jej już nie miała. I ostatnia skrzynia. Totem miłośnika psów i pomarańczowa esencja. Okej. Okej. No dobra, co dalej, co dalej? To co, może otwórzmy jajo małych legend? Chociaż nie wiem. Dobra. Pierwsze jajo małych legend. A w nim... Uuu, super ostry ptasi rycerz. Wow, jaki słodziak. Otwórzmy drugie do naszej rodzinki małych legend. Wow, otchłania. Okej. No dobrze, to teraz może kapsułę, a w niej 6 fragmenty kluczy, emotka Saki i totem Arcade 2019. Ej, fajnie, podobają mi się te rzeczy, bardzo fajne rzeczy. Możemy wykuć kolejne klucze. Od razu dwa, nice. Więc mamy sporo kluczy. No dobrze. W takim razie teraz może jajo pomysłowych wynalazców. Otwórzmy pierwsze. Jeszcze zobaczę, czy wszystko ładnie nam działa. Chyba wszystko ładnie działa. Super. Otwórzmy pierwsze. A w nim... Wow! Owocowy Pixmandor. Nice. Aksoloty. Jakby te aksoloty są genialne. W sumie Rio. Jakby to było Rio. Albo Chemtychowy. Och, Chemtychowy. Pixmandor. Bo te kaczki i te... Pixmandor. Mech. Mech. Jeszcze Piltover. Jakby Zon. Szanowałabym dziobaka z Zonu. Dziobak z Piltover. Okej. Pixmandor, Pixmandor. Rio albo Chemtych.
Wow, hextechowy. No okej. Okej, w sumie okej, nie narzekam. Ach. No dobra, zostały nam ikonki, 3 kule i 2 kapsuły ARCANE. To może zacznijmy od tych uroczych ikonek mini. Mamy tak, Runeterę, Piltover i Zaun, Noxus, Ionia, Bilgewater oraz Demacia i Freljord. To co, po kolei, ale Zaun zostawimy na koniec. Albo nie, dobra, lećmy. Nie, Zaun i Bilgewater zostają na koniec. Runeterra. Ikona Tariczka. Okej. Okej. Noxus. Jakby tak, jakby myślę, że ta postać, która wypadnie, to będzie taka, którą mam może przemyśleć, żeby grać, ale Tarikiem nie zamierzam grać. W sensie nie mam nic do Tarika, ale chyba jakoś niekoniecznie. Ikona mini Noxusu, a w niej ikona Dariusika. O, nawet mam Dariusika. <laughs> Okej, Dariusika doceniam. Ionia. <gasps> O mygy, właśnie tą chciałam. Gram Neeko, jakby lubię Neeko. Tak. O, ikona Nikusi. Jak słodko. Dobra, Demacia i Freljord, a w niej ikona Braumusia. Okej, w sensie... No okej. Bilgewater oraz Piltover i Zaun. Jakby z Piltover i Zaun jest kilka postaci. Na przykład Ekuś albo Wiktoruś. <laughs> Tak, Wiktoruś. <laughs> Dobra, zacznijmy od Bilgewater i może Pajkuś. Może Pajkuś? Gangplankuś. No okej. Dobra. Zobaczmy. Piltover i Zaun. <gasps> Tak, tak, tak. <laughs> Jakby właśnie to chciałam. O, Wiktor jest taki cudowny. Pochwalę się wam, że przed chwilą grałam na innym koncie i zrobiłam 22-10 Wiktorem, więc jakby <sighs> Wiktor jest super. Och, ale super. No dobra, jestem zadowolona z tego openingu, nawet jak w sumie żaden skin nam jeszcze nie wypadł. Dobra, ale to jest ten moment. Czas otworzyć kulę wysłanników smoków. Otwórzmy pierwszą, a w niej licealista Wladimir. W sumie to jest spoko skin i nawet mam Wladimira. Nie gram nim, ale mam. Okej. Kula wysłanników smoków numer 2.
Kochany Rakan. Mogę to przemyśleć. I kula wysłanników smoków numer 3. A w niej supergalaktyczna Shyvana. No, okej. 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 To jest ten moment. Wszyscy na to czekaliśmy. Kapsuły ARCANE. Jakby, omg, mogę wam przeczytać, co w nich może być. Albo otrzymać 3 gwarantowane odłamki losowych skórek. No i torba z przedmiotami wynalazcy ARCANE. Omg. Dobra, otwórzmy pierwszą. A w niej kapsuła ARCANE. Ach. Kieszonkowiec Twitch, Riot Blitzcrank i Lee Sin Boska Pięść. Okej, czy ten Riot Blitzcrank to nie jest jakiś super, taki super niedostawalny skin? Ale w sumie nie wiem. Tak trochę wygląda. Dobra, otwieramy drugą kapsułę ARCANE. A w niej Łamacz Serc Varus. Dżin Mrocznego Kosmosu, którego już mam, ale skin szanuję. Oraz Mopsmap. Okej, czyli w sumie okej, no dobra, do przeżycia. Coś powymyślam. Chyba że mamy dużo skinów, które chcemy przerelorować, ale chyba nie, chyba niekoniecznie. Muszę to przemyśleć na razie. Dobrze, tak więc to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku League of Legends.